Medytacja. Zasilenie Twojej istoty przez Twoje własne, absolutnie bezpieczne, świetliste miejsce. Ułóż się albo usiądź wygodnie, zamknij oczy i przywołaj swoją uwagę do swojego oddechu. Niczego w nim nie zmieniaj. Po prostu obserwuj, tak jakby to był oddech kogoś innego. Zauważ, jak powietrze wpływa w ciebie i wypływa. Zauważ, jak głęboki jest twój oddech. Może w tej chwili będziesz chcieć troszkę go pogłębić, a być może zostawić takim, jaki jest. Wyobraź sobie teraz, że wchodzisz do chmury koloru i niech to będzie pierwszy kolor, jaki przychodzi ci do głowy. Zacznij przemieszczać się poprzez tą chmurę koloru, zauważając, czy stawiasz swoje stopy na podłożu, czy płyniesz bezszelestnie. Być może odczuwasz wibrację tego koloru, kiedy dotyka twojej skóry. I powolutku wynurzając się z tej chmury koloru, znajdź się w swoim własnym, absolutnie bezpiecznym, perfekcyjnym miejscu. Rozejrzyj się wokół siebie i zobacz, gdzie jesteś. To może być miejsce, które znasz, albo miejsce, którego nigdy w życiu nie widziałeś. Zauważ, jaka jest powierzchnia pod twoimi stopami. Czy w tym miejscu jest dużo kolorów? Czy są tu jakieś dźwięki, które dochodzą do twoich uszu? Czy jest zupełna cisza? Być może są jakieś zapachy. I zauważ, jak się tu czujesz. A teraz przywołaj swoją uwagę do swojego ciała.
Powoli wędruj nią poprzez swoje ciało, pozwalając sobie zauważyć wszystkie te miejsca w sobie, w swoim ciele, które być może w tej chwili czują się zmęczone, napięte albo ciężkie. Jeśli chcesz, jeśli potrzebujesz, popraw się lekko w tym miejscu, gdzie jesteś, tak, aby twojemu ciału było wygodniej. I pozwól sobie, żeby powietrze, które wdychasz, łagodnie i miękko, dokładnie tam, gdzie być może jest trochę ciężko, być może jest napięcie, zmęczenie. I pozwól sobie poczuć, jak razem z tym powietrzem twoje ciało relaksuje się, rozluźnia, uspokaja. Zwróć uwagę do swojego serca i do całej przestrzeni wokół niego. Tutaj mieszka bezbrzeżny ocean miłości. I ten ocean miłości jest Twoją mocą. Ta miłość jest energią o najpiękniejszej, najwyższej inteligencji, która umie wszystko i wszystko może. Wyobraź sobie teraz, jak otwiera się Twoje serce, tak jakby miało bramę. I z Twojego otwartego serca prosto przed Ciebie płynie potężny, złoty strumień światła miłości. Ten strumień rozświetla wszystko wokół Ciebie. Ten strumień popłynie teraz przez całe Twoje ciało. Z całą swoją mocą i delikatnością przepłynie przez każdą komórkę.
A ty pozwól sobie zauważyć, kiedy płynie, być może spotyka w twoim ciele miejsca, które są zmęczone, może dotknięte bólem, napięte albo ciężkie. Być może nawet możesz pozwolić sobie zobaczyć, jak te miejsca wyglądają. Może mają inny kolor, inną strukturę. Tu i teraz, w tym momencie, strumień światła miłości Twojego serca przepływa przez każdą komórkę Twojego ciała, dotykając jej z łagodnością i mocą, zabierając z niej każdy cień, każde napięcie, wszystko, co nie jest światłem, i unosi ze sobą te wszystkie struktury prosto do ziemi, do transformacji. Z tych struktur wokół ciebie, tu gdzie jesteś, prosto z powierzchni ziemi wyrastają piękne kwiaty. Oto przemiana. A ty zwróć swoją uwagę w kierunku tego strumienia światła znowu, który wypływa z twojego serca i wpływa do każdej komórki twojego ciała, do każdej najmniejszej komóreczki. Każda komórka przyjmuje to światło miłości, rozpręża się, mięknie, delikatnieje, a jednocześnie nabiera mocy. Każda komórka napełnia się światłem miłości. Możesz zauważyć, jak pod wpływem tego światła płynącego z Twojego własnego serca, każda najdrobniejsza część Ciebie zaczyna się skrzyć, błyszczeć, iskrzyć.
Każda komórka Twojego ciała nabiera przestrzeni, spokoju i zaczyna świecić. Tu, w tym miejscu. A światło miłości Twojego serca wciąż płynie. Ogarnia całe Twoje ciało. Twoje ciało staje się rozświetlone, miękkie, zrelaksowane. I oto Twoja własna, najpiękniejsza na świecie miłość wypełnia Cię całego, całą. Wyobraź sobie, jak patrzysz na swoją skórę i widzisz, jak Twoja skóra lśni, jak wygładzają się rysy Twojej twarzy, jak iskry życia przepływają przez każdą Twoją żyłę, jak miękniesz i rozpływasz się w tej miłości. Wyobraź sobie, jak ten strumień miłości opływa Twoje ciało z zewnątrz, tworząc piękną, złocistą poświatę wokół Ciebie. Popatrz, jak ta poświata lśni i pozwól, aby z kolejnym Twoim wdechem znalazła się wewnątrz Twojego ciała, rozświetlając każdy Twój organ, każdą cząsteczkę. W tym świetle miłość źródła, w tym świetle miłość Boga, w tym świetle miłość Ciebie dla siebie. A teraz powoli wstań z tego miejsca, na którym odpoczywałeś. Spójrz na to swoje własne, perfekcyjnie bezpieczne, piękne miejsce i wejdź do chmury koloru. I znowu niech to będzie pierwszy kolor, jaki przychodzi Ci do głowy.
Przechodząc powoli przez tą chmurę koloru, możesz poczuć jego uzdrawiającą wibrację, kiedy dotyka cię. Możesz zawinąć się w tą chmurę koloru, tak jakby zawinąć się miękkim, ciepłym szalem, z intencją, aby pracował on dla ciebie tak długo, jak to konieczne. A teraz powoli wróć do miejsca, w którym jesteś. Usłysz dźwięki z zewnątrz. Zobacz, jak czuje się twoje ciało. Poczuj, o co jest oparte. Weź głęboki wdech i otwórz oczy.